Czas na konferencję prasową po ósmej kolejce Betclic drugiej ligi pomiędzy Pogonią Grodzisk Mazowiecki a Chojniczanką Chojnice, zakończonym remisem jeden jeden. Jako pierwszy głos zabierze trener Chojniczanki Damian Nowak. Trenerze, poproszę o komentarz ze spotkania.
Witam serdecznie. Z perspektywy meczu remis chyba sprawiedliwy, bo my w pierwszej połowie mieliśmy przewagę, w drugą połowę źle weszliśmy i za bardzo się cofnęliśmy, za dużo graliśmy w obronie niskiej, co spowodowało, że, że Pogoń miała swoje sytuacje, tak? I w końcu, w końcu nas pokarała, straciliśmy tą bramkę. Próbowaliśmy zareagować, szkoda, że, że nie udało się wygrać, jest niedosyt, ale punkt trzeba, e, trzeba na pewno szanować, bo to jest plus jeden i e, pracujemy dalej na to, żeby w kolejnych meczach były trzy punkty. Dziękuję bardzo.
Z perspektywy pierwszej połowy tylko to my nie zasłużyliśmy na nic po prostu, bo zagraliśmy bardzo słabo. Uczulaliśmy na jedną rzecz, na dobre stałe fragmenty Chojniczanki i zrobiliśmy siedem fauli i chyba pięć rzutów rożnych. No to sorry, no tracimy, straciliśmy piątą bramkę w sezonie, z czego te bramki traciliśmy? Dwa rzuty karne, dwa rzuty rożne i Wisła Puławy strzeliła nam jedną bramkę po fazie przejściowej. Więc to też świadczy o tym, że musimy trochę być bardziej skoncentrowani i uświadomić sobie, że my, nam się nic nie należy. My musimy sobie wywalczyć e, każdy punkt, każde zwycięstwo. Rzeczywiście druga połowa zupełnie inna i zarówno ci z pierwszej jedenastki zaczęliśmy trochę bardziej konstruować akcje, nie grać takiego prostego futbolu. Było bardzo dużo niedokładności w tej pierwszej połowie, w drugiej się to trochę poprawiło, no i świetne zmiany. No myślę, że wszyscy zawodnicy, którzy weszli, napędzili jeszcze tą, tą naszą drużynę w drugiej połowie i zagraliśmy tak jak prawdziwa Pogoń. Do tej pory strzeliliśmy bramkę. Czy ja nie mam tutaj niedosytu, tak jak miałem niedosyt w Krakowie w meczu z Wieczystą, tutaj uważam, że ten punkt jest dla nas cenny, szczęśliwy i w takich okolicznościach, jak się, jak się to wydarzyło, przyjmuję go rzeczywiście tutaj z całym szacunkiem dla przeciwnika. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania?
Mogę jeszcze pytania zadać? Ja mam pytanie, gratul Dominik Makowski, redakcja prosto z autu kropka p l. Po pierwsze gratuluję panie trenerze przedłużenia serii bez porażki u nas z ciężkim rywalem, ale przechodząc do meritum, czy no, dwa mecze zremisowaliśmy z rzędu bez trzech punktów. To jest ciężka liga, ale czy zespołowi uda się wrócić na zwycięskie tory? Mam pytanie jeszcze o dyspozycję Kamila Odolaka, który trzeci mecz, e, niestety nasz, nasza dziewiątka bez trafienia. E, no i jak pan ocenia prowadzenie tego meczu przez sędziego Borowiaka, ponieważ to bardzo e, nurtowało e, wielu kibiców.
Odnośnie Kamila Odolaka, no być może jakiś mały kryzys jest. Wiadomo, że Kamil gra do tej pory jako jedyna dziewiątka i tu mnóstwo czasu poświęca też na pressing, bo ja rozumiem, że rozliczacie napastnika z bramek. No strzelił trzy faktycznie. To nie jest dwadzieścia trzy jak z zeszłego sezonu, ale myślę, że tutaj Odi pracuje też w pressingu, w odbiorze, w różnych sytuacjach. Mo-, rzeczywiście może słabszy moment, trochę podmęczony, bo my graliśmy te siedem kolejek praktycznie tą całą jedenastką non-stop, tylko wchodzili na zmiany, na minuty, więc, więc to też jest to, że, że tak mamy skonstruowany zespół. Trzeba się nad tym zastanowić, może mu dać odpocząć, ale to będę z nim rozmawiał w tygodniu. Pierwsze pytanie. Rzeczywiście my mieliśmy tutaj dziewiętnaście meczów pod rząd wygranych.
Czy wrócimy na zwycięski tor?
To jest imponujące i to, że Chojniczance się udało tutaj zremisować, no to, to przecież ja wiedziałem, że kiedyś to nastąpi. Ja nie biję jakichś rekordów, tylko to się stało faktem, że dziewiętnaście meczów pod rząd żeśmy tutaj wygrali. Nie było żadnego remisu, to jest pierwszy remis, ale ta seria meczów u siebie bez porażki jest podtrzymana. To buduje nas tutaj i myślę, że też kibice zachęciło do tego, że no, kibice są tutaj, yy, przychodzą licznie na stadion i, i nam dopingują. Odnośnie trzecie pytanie.
E, propos sędziego, e, jak pan ocenia prowadzenie meczu, ponieważ tutaj widziałem, że no wielu kibicom e, kilka decyzji się nie podobało, na przykład faul w polu karnym, e, tylko żółta kartka, z tego co słyszałem.
Ja powiem tak, każdy powinien się wstydzić za swoją pracę. Jakbym coś tutaj robił źle, to bym się wstydził. I tyle. Dziękuję.
Czy sędzia powinien?
To wystarczy za komentarz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję za konferencję.
Dziękuję.
Dzięki.